Cześć, witajcie w kolejnym filmie. I w tym filmiku chciałbym pokazać Wam moje aktualnie najstarsze kurczęta. Są tutaj yy, kurczęta głównie miksy, yy, ponieważ jest tutaj trzynaście miksów po nioskach oraz kogucie włoszki oraz jedna wajandota miniaturowa czerwona, ale o tej rasie chciałbym zrobić osobny filmik. I jest tutaj yy, kilka kogutów, a konkretniej dwa leghorny, no takie miksy, ale wyglądają jak leghorny, bo były jajka po kurkach leghornach i kogucie włoszce, ale wyszły całe białe. Oraz są jeszcze trzy koguty po nioskach, dominantach i kogucie włoszce. Wszystkich jest tutaj właśnie czternaście. Razem jest pięć kogutów. Raczej żaden z tych kogutów nie zostanie. Wykluły się one pierwszego maja. Kilka wykluło się tydzień później. Kurki raczej wszystkie u mnie zostaną. Najbardziej zadowolony jestem z tej kurki. Bardzo mi się ona podoba. Tutaj ta właśnie. No i właśnie planuję dokupić do nich jakiegoś ładnego koguta. I myślę, że w kolejnym roku wyjdą jeszcze ładniejsze. Ten kogutek bardzo mi się na przykład podoba, ten tutaj. Ale też niestety nie zostanie. Chyba że dokupiłbym do niego jakąś ładną kurkę i trzymałbym je osobno. No ale to zobaczymy. Na razie są trzymane osobno. Mają swój wybieg zrobiony.
W tym pomieszczeniu są jeszcze jedne kurczęta trzymane, ale o nich to będzie osobny filmik. Są one z kwoką tutaj, mają odgrodzone. No i więc o tamtych kurczętach powinien być yy, następny filmik. A kolejny myślę, że coś o Wyandottach by się przydało zrobić. Te kurczęta bardzo ładnie mi się odchowały, ani jedno, ani jedno nie padło. Więc jestem zadowolony. No i to byłoby chyba na tyle w tym filmiku, no więc do następnego, cześć.